Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal ki24.info, Meloradio Inowrocław, a wraz ze mną drugi raz podczas akustycznej trasy Michał Wiśniewski. Cześć, Michał.
Proszę bardzo, no teraz go traktuję już jako fana, jak przyszedł po raz drugi, ale może potrzebuję po prostu zrobić jakiejś wierszówki w radiu.
No oczywiście. Czekamy. Na koniec będzie zapowiedź.
Dobra, nie, ale mówię o tym, że może po prostu dają ci pieniądze za to, że nagrywasz wywiady, czy przychodzisz tutaj, dają.
Tak, no dają, dają, no. Oczywiście.
Dobrze.
Trzeba pracować, trzeba też...
To ja rozumiem, że teraz rozumiem, dlaczego rozmawiamy.
Jak powiedział Heath Ledger jako Joker, jeśli lubisz coś dobrze, nie rób tego za darmo.
Bardzo dobrze.
Michał, spotykamy się w Inowrocławiu po raz drugi już podczas twojej akustycznej trasy. Co sprawia, że wracasz do Inowrocławia?
Oj, sentyment do Inowrocławia to przede wszystkim przez śmigłowce, <laughs> to jest A, Aeroklub to dwa.
Aeroklub?
I generalnie mam tutaj bardzo wielu przyjaciół, także generalnie to wracam częściej niż ci się wydaje. Koncertowo wracam dopiero po raz drugi, jeżeli chodzi o koncert akustyczny, ale przecież my zagraliśmy, to wspominałem chyba ostatnio w Inowrocławiu, gdzieś tam na rynku, dawno, dawno temu.
Jacek Łągwa te sprawy był.
Tak, pamiętasz historię?
Radio I.
No nie, no jak najbardziej. Znaczy Radio I było na naszej pierwszej płycie.
To było chyba, mówiłeś, 2000 rok, 90 któryś?
Nie, 1996.
Takie retrospektywne rzeczy, wracamy.
No.
A dlaczego dzisiaj kolejny raz Inowrocław z akustyczną trasą?
Dla pieniędzy. Nie, no żartuję, no gramy, no jesteśmy artystami, no gramy generalnie.
Dobra odpowiedź.
Mógłbym powiedzieć dla ludzi, to też wcale nie byłoby nieprawdą, wręcz przeciwnie. No ale wiadomo, przy okazji zarabiamy pieniądze, natomiast tych części akustycznych powstało na ten moment 6, więc my gramy już w niektórych miejscach zagraliśmy 6, a w niektórych gramy dopiero drugą, także myślę, że jeszcze do czasów chodzenia przy balkoniku jeszcze zdążę zagrać w Inowrocławiu pozostałe części.
No czekamy i przyjdziemy z kamerą.
A może powstaną nowe, kto wie, bo te intymne spotkania akustyczne są wyjątkowe.
Jak zawsze. W poprzedniej rozmowie, dokładnie 366 dni temu, mówiłeś, że ta trasa to dla ciebie pewnego rodzaju taki oddech od wielkich hal. Co zmieniło się od pierwszej edycji akustycznie? Czy klimat i ta harmonia jest dalej taka sama?
A my graliśmy kiedy w Inowrocławiu?
26 listopada w tamtym roku.
A, w tamtym roku, czyli rok minął.
Bo mi wspomnieniem wyskoczyło.
No to przede wszystkim zagraliśmy dużą scenę na Poland Rock. Więc tym bardziej powinno być w kontraście takie spotkanie akustyczne, jak robimy dzisiaj w Inowrocławiu. Z jednej strony grasz dla 500 tysięcy osób, z drugiej strony masz przyjemność zagrać dla 300.
No to to jest zupełnie inna bajka. Jedno i drugie ma swoje plusy, bo takiej ilości paszcz śpiewających twoją piosenkę no nie widziałem nigdy w życiu. To jest niebywałe doświadczenie. Z drugiej strony, no nikogo stamtąd nie pamiętam specjalnie dlatego, że było tyle ludzi, że nie jesteś w stanie nikomu spojrzeć w oczy, a dzisiaj tak.
Właśnie przeszliśmy płynnie do kolejnego pytania. Właśnie ta publiczność w mniejszych miastach, tak jak Inowrocław, reaguje na twój akustyczny.
Ale Inowrocław, ja nie wiem, co wy macie za kompleksy, tak? Jaka to jest mała miejscowość, ile masz?
No ludzie to mówią, no. 61 tysięcy?
No to jesteście typu Zduńska Wola, przecież to jest normalne, porządne miasto.
Ja zawsze mówię, że metropolia. Prawie.
No bardzo dobrze, i tak powtarzaj. Wiadomo, no to nie jest duże miasto typu Łódź, Poznań czy Warszawa, ale przecież to jest wspaniale funkcjonujące miasto, które też generalnie, ja wiem, przepraszam Państwa, no nie jestem może specjalistą od Inowrocławia, ale choćby przez wojsko <clears throat> czy przez Aeroklub, no to jesteście też znani w Polsce. No to nie jest jakaś tam, przepraszam, Bukowiec Górny. Z całym szacunkiem dla Bukowca Górnego, bo to tam wprawdzie nie ma nic.
Widzicie? Słuchajcie.
No ale jest szansa, bo teraz podobno mają budować metro w 10 miastach, że też się załapiecie.
Tak, słyszałem. To jest ciekawe. Widzicie, tutaj Michał Wiśniewski mówi, jak będzie jakiś komentarz, że jest małe miasto. Ten fragment musimy zapętlić.
Nie, no bo małe miasto to jest całkiem spore miasto.
Wielu fanów podkreśla, że ten akustyczny Michał Wiśniewski to jest najprawdziwszy ty. Ty też tak odczuwasz, że to jest właśnie wylew tych największych, najgłębszych emocji, które są w tobie od kilkudziesięciu lat. Ta trasa, czy ona była tobie potrzebna tak naprawdę?
No, jak najbardziej była mi potrzebna, dlatego że przede wszystkim, jeżeli ktoś napisał 300 piosenek ponad, no to śpiewanie tych największych hitów na dużych koncertach plenerowych jest bardzo, bardzo ogranicza artystę. No bo nie ma miejsca na nic nowego. Dzisiaj zaśpiewamy chyba 3 nowe utwory, z tego co pamiętam z nowej płyty wybiła 11, no bo kto nam zabroni? No tak.
Dobra odpowiedź.
No ja wiem, brzmi to tak bardzo bezpośrednio, proszę Państwa.
Nikt.
Ja wiem, że to może nie każdemu się spodobać, ale oczywiście no, chcemy wychodzić też z czymś nowym. Poza tym ten zespół nagrał 11 płyt, ale ja nagrałem ich 22. W związku z czym jest to taki mały wycinek z całej tej twórczości. Największych hitów nie brakuje na żadnej części, bo one muszą być. Publiczność po to przychodzi, żeby przeboje posłuchać, no ale oprócz tego możemy zaśpiewać coś innego. To one są ważne, tak.
I Michał nie widział pytań przed rozpoczęciem wywiadu, a już odpowiedział na kilka pytań.
Ja dalej ich nie widzę. Ja dlatego ich też nie widzę, dlatego że mam okulary na dal. Musiałbym zmienić na te na blisko. Tak, proszę Państwa, to jest właśnie to, że ktoś mi dzisiaj, byłem akurat w Inowrocławiu Dotlenić się odrobinę, bo tutaj jest komora tlenowa, tak.
No jest, solanki.
I generalnie jakaś starsza, przesympatyczna pani, która jest ze swoim mężem, uwaga, 58 lat.
Słuchajcie tego. 58 lat.
To nie, to służy, to jest w ogóle tak, to jest olbrzymi sukces, mają receptę na miłość.
Dzisiejsze pary to jest to.
To mówi mi, no pan się w ogóle nie zmienia. <laughs> Proszę panią, no właśnie się zmieniam, proszę panią, nie widzę pani do końca. Mówię, ale pani pozwoli, zmienię okulary, przyjrzę się bliżej. No pewnie, że czas mija dla każdego tak samo.
Czyli kolejny fajny akcencik z naszego miasta. Jesteś artystą, który przeszedł w życiu ogromną drogę. Czy akustyczne koncerty właśnie pozwalają ci bardziej wejść tą przeszłość twoją, pogodzić się z niektórymi sprawami, które tobie jakby, no wiesz, siedziały?
Wiesz, on jest, no, myślę, że każdy gdzieś tam, myślę, że Kowalski, który nie pisze własnych tekstów, nie wyraża się muzycznie czy poetycko, no to on będzie to robił w przypowieściach, czyli we wspomnieniach. My to zamieniamy na piosenki, ale tak naprawdę są przypowieści. I gdzieś tam opisujące zdarzenia z naszego życia albo z tego, co zaobserwowaliśmy u innych. A wy będziecie zapewne niebawem, za miesiąc, usiądziecie przy wigilijnym stole, bo czasami, dość często jest tak, że spotykamy tą całą rodzinę dopiero przy wigilijnym stole, a niektórzy nawet nie mają takiej okazji. I opowiadamy sobie, wspominamy sobie pewne rzeczy i przecież to niczym się nie różni. Tylko wy sobie rozmawiacie, a my sobie o tym śpiewamy. Więc tak, odpowiadając na twoje pytania, no.
Dzisiaj pani, która drukowała dla mnie pytania, pytała się, to Michał Wiśniewski występuje? Mówię, proszę pani, prawie sold out. Jest sold out, czy nie?
Nie ma sold outu, tam zostało nam 30 biletów, ale ja wychodzę z założenia takiego, że zagram również, jeżeli przyjdzie jedna osoba.
To jest coś pięknego.
No to się nie dzieje, więc bez znaczenia, ale mógłbym takich przykładów kilka w swoim życiu podać. Nieważne, ile przyszło osób, my graliśmy tak czy inaczej.
To jest przesłanie do początkujących artystów.
Pamiętam kiedyś ktoś mnie kiedyś właśnie o to zapytał, że mówi, jak to jest, bo często się odwołuje imprezy. Ja mówię, nie po to robię imprezę, żeby ją odwoływać. Jeżeli decyduję się i komuś obiecuję, to ta jedna osoba już jest najważniejsza na świecie.
To jest coś. Michał, 30 lat na scenie, czy któryś utwór z tych akustycznych, z tej wersji akustycznej zupełnie, zupełnie ciebie, jakby można powiedzieć, jeszcze bardziej uwrażliwił, czy jest dla ciebie najważniejszy? Któryś, który wywołuje u ciebie najlepsze wspomnienia, przy którym się po prostu wzruszasz?
Nie, ja obecnie, proszę Państwa, żyję już płytą, która ukaże się w 2027 roku, więc W przyszłym roku ma premiera ostatniej części tryptyka poetyckiego Sweterek. Dwie płyty Państwo znacie, 13 postulatów w sprawie rzeczywistości i 13 postulatów w sprawie miłości. A ja obecnie już kończę pracę nad albumem, który ukaże się w 2027 i zacznę pracę nad albumem na kolejny rok. Więc generalnie, jeżeli mi nie jak akustycznie 3.
Akustycznie 3, czy nie? Będzie trzecia audycja akustycznie?
Nie słuchałeś mnie, bo akustycznych koncertów jest już 6.
Ale mówię, czy będzie trzecia część w Inowrocławiu. Trzeci raz przyjdziesz z trasą.
A to nie wiem, no ale myślę, że tak. No, gramy.
Zapraszamy.
Bardzo dziękuję. Jeżeli dzisiaj będzie taka potrzeba po koncercie, bo publiczność stwierdzi, dobra, wracaj, no to będę wracał, jak nie, no to ja też się generalnie nie obrażam na to, że ktoś oczekuje tych takich rockowych brzmień, tych wariacji na scenę. Wtedy bardzo gorąco zapraszamy na nasze plenerowe koncerty latem, bo no, najbliżej Inowrocławia ich troje gra zimą, chyba w Łodzi, w Wytwórni, bo Warszawa wyprzedana, Wrocław wyprzedany, więc chyba tak, chyba Łódź. Ale na pewno będziemy gdzieś w okolicach, bo będziemy i Włocławek, i Bydgoszcz latem. Także jak chcecie zobaczyć, czy ja jeszcze potrafię wchodzić na rampę, no to wpadajcie, ale to latem. A zimą siedzimy w fotelach i delektujemy się takim delikatnym brzmieniem.
To jest recepta, nasi słuchacze i widzowie muszą skorzystać z niej. Michał, czy miałeś kiedyś taką...
Nie muszą, mogą.
Mogą, to jest to. Michał, miałeś kiedyś takie spotkanie z fanem, do tej publiczności jeszcze, że miałeś zejście, kończyłeś koncert i ktoś podszedł, Panie Michale, dziękuję.
Tak, ale ja to mam...
Pana muzyka odmieniła moje życie, pogodziłem się z rodziną dzięki pana muzyce.
Tak, ale myślę, że to jest normalne. Muzyka łagodzi obyczaje i generalnie słyszę to dość często. Dlatego, że no, ta muzyka dociera do bardzo wielu ludzi. Jest mi strasznie miło z tego powodu i bardzo Państwu za to dziękuję. Ja spotykam się z publicznością po koncertach, więc słyszę to często. Ale też ja chodząc do teatru, czy spotykając osoby, które są dla mnie wzorem, to też im mówię lub jeżeli nie mam okazji na spotkanie, to piszę im. Bo zdaję sobie sprawę, że być może dla nich to też być ważne, że ja sobie cenię ich kunszt aktorski, kunszt wokalny, albo po prostu jakimi są ludźmi, bo czasami to są osoby, które w ogóle w branży artystycznej nie działają. Też im to mówię. Państwo sobie nie zdajecie sprawy, jak to dla nas jest ważne. No, myślę, dla każdego. No.
Najgorsza ze wszystkiego jest obojętność.
Tak, dokładnie, Michał. Kilka słów tytułem końca, bo czas nagli do Inowrocławia, do naszych mieszkańców, tutaj słuchaczy, widzów ki24.info.
Kochani, ja będę wracał. Bardzo dziękuję za te ponad 30 lat, bo to tak naprawdę zaczniemy 31 rok. Bardzo serdecznie dziękuję za wspólne obcowanie. Mam nadzieję, że nie będziecie postrzegać miasta jako małego, bo to absolutnie to jest nieprawda.
Widzicie? Słuchajcie tych słów. Żadne miało miasto, tylko metropolia.
No metropolia wiadomo, nie, ale przesympatyczne, wspaniałe miasteczko, które bardzo mi się dobrze kojarzy i mam nadzieję, że do zobaczenia jeszcze nie raz. Pozdrawiam bardzo gorąco.
Miasteczko, które nie powiedziało ostatniego słowa. Tak samo my nie mówimy, Michał, musimy zrobić tą gierkę.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze papier, kamień, nożyce, umówiliśmy się. My z Michałem tutaj zagramy o...
Dobrze, o co?
Gorąco się zrobiło, to może jak ja wygram, to woda, a jak ja przegram, to wiadomo, nawiązanie do odcinka toaleta, ale moja toaleta.
Dobrze, dawaj.
Dobra. Raz, dwa, trzy. 1, 0. Raz.
Ale jak? To już wystarczy.
Już przegrałem?
Proszę Państwa, wygrałem. Dziękuję bardzo.
No to musicie mi zafundować toaletę, już koniec.
Pozdrawiam Was serdecznie.
Michał, czego ci życzyć?
No to ja Ci wyślę jedną. Przede wszystkim zdrowia. Ja każdemu Was. Przede wszystkim zdrowia. Na drugim miejscu trochę ciepła w postaci miłości choćby, bo wiadomo, teraz jest zima, więc będzie ciężko o to takie ciepło na zewnątrz, ale miłości, która Was ogrzeje i przytuli. Tego Wam z całego serca życzę.
A moim rozmówcą był Michał Wiśniewski, lider Ich Troje.
Polska.
Drugi raz akustycznie i kilkusetny raz w Inowrocławiu. Dzięki, Michał.
Do zobaczenia. Cześć.